Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym pięćdziesiątym siódmym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat mojego doświadczenia w, e, związanego z udziałem w spotkaniu grupy networkingowej B N I Creative w Białymstoku. Przez prawie dziesięć lat byłem członkiem B N I, e, swoje członkostwo zakończyłem w czerwcu zeszłego roku i dopiero po dwunastu miesiącach dzisiaj pojawiłem się w B N I, e, jako gość. Na zaproszenie Ani Miklaszewicz z Białegostoku trafiłem na spotkanie grupy B N I Creative. Tam oczywiście spotkałem osoby, które znałem już wcześniej z B N I-a, czyli między innymi, e, Kasia Bonifatiuk, która jest tam dyrektorem asystującym. I chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat tego, czym różnią się spotkania zdalne od spotkań standardowych, e, właśnie w takiej organizacji networkingowej. Przede wszystkim networking na spotkaniu stacjonarnym był długi, bo networking trwał, e, czasami nawet, e, półtorej godziny. Natomiast to, co rzuciło mi się od razu w oczy, to, e, zostaliśmy zaproszeni na godzinę siódmą na spotkanie networkingowe i o godzinie siódmej trzydzieści to spotkanie się rozpoczęło, czyli na networking było tylko trzydzieści minut i na pewno nie było czasu porozmawiać ze wszystkimi. E, Dodatkowo zauważyłem też to, że ograniczenia związane z wykorzystaniem Zooma i niekoniecznie płynna umiejętność, mm, korzystania z tego Zooma przez wszystkich uczestników, także przeze mnie, e, powodowały to, że, e, o wiele łatwiej jest jednak było podejść do osoby na spotkaniu networkingowym, zaczepić ją i zapytać się, cześć, jak się nazywasz, czym się zajmujesz. E, o tyle trudniej, przynajmniej mi dzisiaj po raz pierwszy będąc na takim spotkaniu w wersji zdalnej, o tyle trudniej było mi to zrobić dzisiaj. Drugie spostrzeżenie było takie, że jednak o ile w trakcie spotkania stacjonarnego to jednak można było zauważyć większe skupienie, ponieważ ludzie siedzieli w jednym miejscu, o tyle było większe rozproszenie w trakcie uczestnictwa w spotkaniu zdalnym. Czym to się objawiało? Zauważyłem, że kilka osób rozmawiało przez telefon, kilka osób klikało w komputer. Ja również nie jestem bez winy, u-, y, również na przykład wrzuciłem zdjęcie z tego wydarzenia w trakcie trwania wydarzenia. Także to pokazuje, że rozproszenie w trakcie trwania spotkania networkingowego w wersji zdalnej jest większe niż, y, rozproszenie, czy sk-, y, jest mniejsze skupienie na takim spotkaniu w wersji zdalnej. E, I trzecią rzecz, którą zobaczyłem, to jest to, że jednak brakuje fizyczności, Przynajmniej na samym początku, tak jak porównuję do poprzednich swoich doświadczeń w spotkaniach networkingowych. Brakuje tej fizyczności mi w odniesieniu do całej choreografii, którą B N I miało, to znaczy były elementy, były momenty, kiedy każda z osób się podnosiła, przedstawiała się. Wydanie networkingu zdalnego jest bardziej płaskie, bardziej pozbawione kontaktu fizycznego i myślę, że to jest też dowód na to, że my jeszcze tej fizyczności nie umiemy wyeliminować lub nie umiemy sobie jej zastąpić poprzez wideokonferencję. Także dzisiaj powiedziałem o trzech rzeczach, które zauważyłem na szybko na spotkaniu B N I, w którym uczestniczyłem po raz pierwszy po rocznej przerwie jako gość, ale tym razem w ujęciu zdalnym. Także dzięki serdeczne, zachęcam w ogóle wszystkich do uczestnictwa w spotkaniach networkingowych B N I. Do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.